Hej, hej, witajcie serdecznie, z tej strony Karo. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, bardzo ciekawym czytaniem i przesłaniem dla Was. Witam serdecznie na naszym kanale, który prowadzę razem z Wróżką Kasią, która zajmuje się kartami runicznymi. Dzisiaj będziemy sobie robić czytanie do wyboru opcja jeden, dwa i trzy. I dzisiaj jest czytanie stricte dla pań, bo będziemy sprawdzać, co on do Ciebie czuje. Wybierzemy sobie cztery karty i zobaczymy, co ten mężczyzna wnosi do Waszej relacji, co on czuje do Ciebie i jak Cię postrzega. Na sam koniec wybierzemy kartę anielską jako radę na, te, na tę relację. Koniecznie zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału, żeby być na bieżąco i otrzymywać informacje, mm, powiadomienia, że pojawił się nowy film dla Was. I koniecznie zostawcie łapkę w górę i informację pod, pod filmem w komentarzu, czy czytanie z Wami rezonowało. Dobra, to w takim razie zaczynamy. Ok, najpierw wybierzemy sobie dla grupy numer jeden. Dla grupy numer jeden, co ten mężczyzna wnosi do tej relacji? Dla grupy numer jeden, co ten mężczyzna wnosi do tej relacji? No, okej. Dla grupy numer jeden, co ten mężczyzna czuje? Co ten mężczyzna czuje? Dla grupy numer jeden, co ten mężczyzna czuje? Okej. Dla grupy numer jeden, jak cię postrzega? Jak postrzega? Dla grupy numer jeden, jak ten mężczyzna ją postrzega? Dla grupy numer jeden. Okej. Co wnosi do relacji ten mężczyzna dla grupy numer dwa? Co wnosi do tej relacji ten mężczyzna dla grupy numer dwa? Co czuje? Co ten mężczyzna czuje dla grupy numer dwa? Co ten mężczyzna czuje dla grupy numer dwa? Okej. Jak postrzega dla grupy numer dwa? Jak postrzega dla grupy numer dwa? Jak postrzega dla grupy numer dwa?
Ok, i przechodzimy do grupy numer trzy. Co wnosi do tej relacji ten mężczyzna dla grupy numer trzy? Co wnosi? Co wnosi do tej relacji ten mężczyzna? Dobra. Co czuje, co czuje ten mężczyzna dla grupy numer trzy? Co czuje ten mężczyzna dla grupy numer trzy? Jak postrzega, jak postrzega, jak postrzega dla grupy numer trzy? Jak postrzega dla grupy numer trzy? Ok. I teraz wyciągniemy sobie jeszcze kartę rady. Tu trochę poprzesuwam, żebyście mieli dobry widok. No tak, co jest. Dobra. jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy. Jaka jest karta rada na tę relację dla grupy numer jeden? Jaka jest karta rada na tę relację dla grupy numer jeden? Jaka jest karta rada na tę relację dla grupy numer dwa? Jaka jest karta rada na tę relację dla grupy numer dwa? Ok. Jaka jest karta rada na tę relację dla grupy numer trzy? Jaka jest karta rada? Ok. Okej. jeden, dwa i trzy. Ok, kochani, mamy jeden, dwa i trzy. Teraz e, będziecie mogli sobie wybrać kamień może, bądź po prostu cyfrę, która Was będzie przyciągać. Numer jeden mamy taki przepiękny ametyst. Numer dwa niech będzie kwarc dymny.
Numer dwa niech będzie kwarc dymny i numer trzy niech będzie przepiękny, matowy selenit. Dobra. jeden, dwa i trzy. Teraz sobie popatrzcie przez chwilkę, który kamień Was najbardziej przyciąga, która cyfra jeden, dwa, trzy, która kolumna z kart może najbardziej Was przyciąga. Energetycznie może któraś, któraś z tych kupek kart Was przyciąga. Jeśli potrzebujecie dłuższą chwilę, to możecie zatrzymać film, skupić się na sekundę, która wiadomość Was najbardziej przyciąga, która jest najbardziej dla Was. Ok, i zaczniemy od kubki numer jeden. Ok, ja sobie teraz to troszeczkę przesunę. Dobra. Grupa numer jeden, osoby, które wybrały ametyst. Dobra, grupa numer jeden. Sprawdźmy, co on wnosi do Waszej relacji. No, ten mężczyzna, kochany, zdecydowanie do tej relacji wnosi bardzo dużo podniecenia. E, dużo takiego pożądania, tak? Tutaj może skupiać się bardzo dużo na takich swoich potrzebach, em, gdzieś tam, aby je zaspokoić, e, ale również ta karta może mówić o takim e, <laughs> troszeczkę innym podnieceniu, może mówić o takim podnieceniu tą relacją, tak? Kiedy wchodzimy w coś nowego, kiedy mm, jesteśmy w jakiejś nowej relacji, to czujemy takie właśnie podniecenie, taką ekscytację, można wręcz to porównać do e, innego troszeczkę uczucia. Mm, no, ten mężczyzna zdecydowanie e, może mieć w sobie troszeczkę więcej testosteronu niż przeciętny mężczyzna. Może gdzieś też bardzo szybko się podpalać, wchodzić z takim troszeczkę słomianym zapałem do pewnych spraw, ale ogólnie myślę, że ta karta mówi właśnie o takim pobudzeniu, dużym pobudzeniu, które wnosi w tą relację, gdzieś dużo energii wnosi w waszą znajomość. Myślę, że to całkiem pozytywna karta. Może mieć troszeczkę dwa znaczenia, ale tutaj już Ty będziesz dobrze wiedziała, o które kon- konkretnie podniecenie chodzi. Czy to bardziej fizyczne, czy to bardziej gdzieś tam e, emocjonalne.
Dobra, sprawdźmy teraz, co ten mężczyzna czuje do Ciebie. No, satysfakcja. Zdecydowanie relacja z Tobą jest dla niego satysfakcjonująca. Myślę, że jest z tej relacji zadowolony. Myślę, że zaspokajasz jego potrzeby. Też on, myślę, że próbuje być satysfakcjonujący dla Ciebie, próbuje Cię zadowolić. Jeśli mu to ostatnio nie wychodzi, to możesz mieć tutaj potwierdzenie w tej karcie, że on tej satysfakcji, że tak powiem, próbuje Ci dać tą satysfakcję i zadowolenie, tak? Sprawić, że gdzieś tam Twoje wszystkie potrzeby, które masz, emocjonalne, fizyczne i umysłowe, on spełnia, ale możesz być też pewna tego, że on tę satysfakcję, będąc z Tobą w relacji, czuje. Ok, i sprawdźmy teraz, jak ten mężczyzna Cię postrzega. No, e, ból, karta bólu. Myślę, że on widzi Ciebie jako może troszeczkę zranioną, może przez niego w ostatnim czasie, a może jesteś zraniona, gdzieś tam nosisz jakiś ból wewnętrzny z przeszłości. W każdym bądź razie możesz być pewna, że on to widzi w Tobie i po tych kartach, które tutaj wyszły, wnioskuję, że stara się troszeczkę ten Twój ból załagodzić. Jeśli jest to ból związany z jego zachowaniem, to tutaj przy tej karcie satysfakcji myślę, że próbuje gdzieś tam naprawić swoje błędy. Jeśli jest to ból z przeszłości, gdzieś tam jakieś rany jeszcze niezagojone, to również możesz być pewna, że ten mężczyzna, o którym myślisz, o którego zapytałaś w tym czytaniu, zdecydowanie chce, żebyś patrzyła na niego jako na osobę, która nie sprawi ci bólu, żebyś poczuła się bezpieczna, tak? Myślę, że takie jest przesłanie dla ciebie. I teraz sprawdźmy, jaka jest karta rada na tę relację. No, mm, karta mówiąca nie przestawaj, nie przestawaj. Jeśli się staracie naprawić coś w waszej relacji, jeśli coś faktycznie nie gra, gdzieś coś się popsuło po, po drodze, to tutaj karty mówią, karta rada jest dla ciebie. Nie przestawaj walczyć o ten związek. Myślę, że jesteś w dobrym e, miejscu. Myślę, że ten mężczyzna jest dla ciebie odpowiedni i po prostu karty tutaj radzą, abyś nie przestawała w swoich staraniach. Może spróbowała czegoś nowego, jakiegoś nowego rozwiązania, które przyniesie Wam fajne, fajne skutki, ale karty mówią, żebyś się nie poddawała, bo ta relacja jest warta, um, warta Waszego wkładu energetycznego. To była, to było czytanie dla grupy numer jeden.
Kochani, no myślę, że tutaj przy tych kartach zdecydowanie warto pomyśleć o tym, żeby może nie być postrzeganą przez pryzmat swojego bólu, gdzieś tam swojego rozczarowania w oczach swojego partnera. Karta satysfakcji tutaj w tym momencie mówi dużo o tym, że ten mężczyzna się stara. Nie dość, że jest zadowolony i szczęśliwy, że wystarczacie mu wy, takie jakie jesteście i to, co mu dajecie, to też on stara się, abyście były szczęśliwe i zadowolone. Także myślę, że tutaj intencje są jak najbardziej pozytywne. No i jest to mężczyzna pełen energii, pełen takiego e, podniecenia na nowe pomysły e, i na pewno jeśli będziecie tutaj nad czymś nowym pracować w swoim związku, to on jak najbardziej wejdzie w to na sto procent. Dobra. E, kochana grupo numer jeden, dajcie koniecznie znać, e, czy czytanie z Wami rezonowało. I przechodzimy do grupy numer dwa. Dobra. Grupa numer dwa i piękny kwarc dymny. Ok. I sprawdźmy, co ten mężczyzna wnosi do tej relacji. No, niezadowolenie. No, może być to karta, która mówi o mężczyźnie, którego ciężko zadowolić, który ma wysokie wymagania, który troszeczkę podchodzi może niesprawiedliwie do tej relacji i oczekuje, że wy będziecie mu dawać, dawać i dawać. I on nie będzie się poczuwał do tego, żeby wam oddawać, tak? Pamiętajcie, że mm, fajny taki zdrowy związek polega na dawaniu i braniu w tej samej proporcji. Więc ten mężczyzna niestety wnosi troszeczkę do tej relacji taką e, aurę niezadowolenia. Troszeczkę może być też ciężko go zdobyć, jeżeli jeszcze nie jesteście w formalnym związku. E, Może on dużo wymagać właśnie od wszystkich ludzi dookoła siebie, a niekoniecznie e, od siebie. E, Ale ta karta może też mówić, że coś się nie układa w waszym związku i on też to widzi i też nie jest z tego zadowolony. Jeśli może zastanawiałaś się, czy twój partner widzi, że są jakieś problemy w waszym związku, czy tylko e, ty masz takie odczucie, no to tutaj karta zapewnia cię, że on również to widzi. I sprawdźmy, co ten mężczyzna czuje do ciebie.
Czuję szczęście. Myślę, że on bardzo chciałby tego szczęścia, poczucie szczęścia, że dajesz mu poczucie szczęścia, że jest zadowolony, że gdzieś tam wasz związek jest dla niego szczęściem, jest dla niego, jest dla niego spełnieniem pewnych marzeń. I nawet jeżeli w waszym związku nie zadziewa się ostatnio dobrze, to karta ta mówi o tym, że tu są uczucia, tak? Że tu są uczucia, że tu jest zaangażowanie, mimo że wnosić on może troszeczkę takiego gburka um, i ciężko go zadowolić w stu procentach, to myślę, że tutaj są uczucia, jest to przywiązanie do siebie, są tu jakieś emocje pozytywne, które on do ciebie odczuwa i myślę, że to, że ty jesteś w jego życiu, jest dla niego szczęściem. Sprawdźmy, jak cię postrzega. Postrzega cię jako osobę, która na pewno potrafi pójść na kompromis. Postrzega cię jako osobę, z którą można się dogadać. E, widzi cię jako osobę, myślę, bardziej łagodną od niego. Myślę, że on tutaj e, zdecydowanie widzi twoją łagodną naturę. E, to, że może zawsze wyciągasz pierwsza rękę na zgodę, może mm, troszeczkę bardziej się poświęcasz właśnie po to, żeby go tak, próbujesz go zadowolić gdzieś tam kosztem swoim i ciągle ustępujesz, żeby tylko była zgoda i spokój, żeby on był zadowolony, to gdzieś tam rezygnujesz ze, ze swoich po prostu korzyści i on to widzi. Myślę, że też może być tak, że troszeczkę czasem wykorzystuje, tak, że gdzieś tutaj jest troszeczkę manipulacji w tym wszystkim i wie, że ty, żeby był spokój, żeby była zgoda, żeby było porozumienie, żeby on był zadowolony w tym związku, to gdzieś tam zawsze pójdziesz jemu na rękę i, i pójdziesz na ten kompromis właśnie, żeby tutaj była zgoda. Sprawdźmy, jaka jest karta rada na twoją relację. I karta rada dla ciebie to wybierz nowy kierunek. No, ciekawe. Myślę, że ta karta nawołuje do tego, żebyś troszeczkę teraz pomyślała o sobie. Żebyś przestała ciągle zadowalać swojego mężczyznę, swojego partnera I ciągle skakała nad nim i ciągle mm, robiła wszystko, żeby pan był zadowolony, bo ciągle ma muchy w nosie. Trzeba przestać, tak? Trzeba wybrać nowy kierunek, a tym kierunkiem będzie twoje dobro, korzyści, twoje, twoje poczucie spełnienia, twoje poczucie satysfakcji, miłości, docenienia. Nie może być tak, że ciągle ty gdzieś tam dajesz z siebie tak bardzo dużo i nie otrzymujesz od tego mężczyzny zupełnie nic. Trzeba wybrać nowy kierunek, tak? Trzeba też siebie uszczęśliwić, a nie tylko swojego partnera. To jest przekaz dla grupy numer dwa. Także tutaj trzeba też, myślę, swoje szczęście, nie tylko partnera, ale również na swoje szczęście popatrzeć w tej relacji i pamiętać o tym, żeby być też zadowolonym, a nie ciągle tylko sprawiać, żeby partner był zadowolony. Dobra, dajcie koniecznie znać grupa numer dwa, czy przesłanie z Wami rezonuje. Dobra, i teraz grupa numer trzy z przepięknym selenitem. I sprawdźmy, co ten mężczyzna wnosi do tej relacji. Oj, poczekajcie. O, co ten mężczyzna wnosi? No, myślę, że dużo niechęci, dużo niechęci, tak jak sama karta wskazuje. Jeśli pytasz o relację, która dopiero się zaczyna, to gdzieś tam może ten mężczyzna być niechętny do randkowania, do poznawania się, może taki trochę leniuszek, tak by chciał, żeby wszystko samo przyszło bez wkładania do tego energii. Jeśli pytasz o mężczyznę, z którym jesteś już w jakimś związku stałym, to ta karta troszeczkę może mówić właśnie o tym, że gdzieś tam ten zapał, ten pociąg, ta energia gdzieś to stanęło w miejscu, gdzieś już tego nie ma i dużo właśnie takiego też może zrezygnowania gdzieś wnosi do tego wszystkiego. Myślę, że ten mężczyzna troszeczkę zatrzymuje tę całą relację w miejscu właśnie takim swoim zahamowaniem i niechęcią. Sprawdźmy, co ten mężczyzna do ciebie czuje. <clears throat> No, tutaj ewidentnie jest jakieś napięcie między wami, jakaś sytuacja jest niewyjaśniona i on właśnie to czuje w tej relacji. E, jakieś sprawy są niewyjaśnione, gdzieś ktoś coś powiedział, nie przeprosił, może za dużo słów zostało wypowiedzianych, może jakaś, właśnie cały czas mi się pokazuje, jakaś sytuacja jest niewyjaśniona, być może gdzieś tam w sobie ktoś coś e, trzyma.
Nie chce koniecznie powiedzieć, a właśnie okazuje to w takim napięciu, tak? Gdzieś tutaj jest rezygnacja, napięcie, brak zrozumienia być może, e, gdzieś jakieś wasze plany się porozjeżdżały w dwie różne strony, jakieś poglądy, gdzieś z czymś się nie zgadzacie i to wszystko wywiązuje bardzo duże napięcie między wami, więc możesz być pewna, że on również to czuje. Sprawdźmy, jak cię postrzega. E, oczekiwanie. Karta ta może mówić, że ten mężczyzna widzi cię jako osobę, która oczekuje od niego czego, czegoś, tak? E, ciągle może wyczekujesz jakiegoś e, znaku, jakiegoś działania, jakiegoś podjęcia decyzji od tego mężczyzny i on ewidentnie czuje presję, czuje na sobie presję, e, jakieś wymagania tutaj mi się pokazują z twojej strony, na coś oczekujesz, e, może na jakąś, jakieś wyjście z inicjatywą z jego strony, może podjęcie jakiejś decyzji, tutaj ty oczekujesz na jakiś ruch z jego strony i możesz być pewna tego, że właśnie na chwilę obecną on tylko tak cię postrzega. Jako osobę, która wywiera na nim presję, jako osoba, która oczekuje na jakiś ruch z jego strony i gdzieś być może właśnie, to mi się bardzo tutaj mocno łączy z tymi kartami, to wywiera właśnie to napięcie u niego, tak? Albo napięcie między wami, że gdzieś tutaj to oczekiwanie na podjęcie jego decyzji, podjęcie jego działań jest spowodowane jego niechęcią, tak, do czegoś. Gdzieś tutaj jest brak jakiejś energii i ty cały czas czekasz, aż on ruszy z miejsca, gdzieś podejmie jakieś działania i to wszystko właśnie powoduje te napięcie między wami. Sprawdźmy, jaka jest karta rada na tę relację. No, klarowna komunikacja. Jedna i jedyna słuszna rada dla Was to po prostu rozmowa. Trzeba usiąść jak dwoje, jak dwoje dorosłych ludzi i porozmawiać po prostu ze sobą, czego oczekujecie od siebie, jakie są Wasze potrzeby, co możecie od siebie dać, czego nie chcecie w tym związku i po prostu wyznaczyć jakiś cel sobie, co trzeba naprawić w tej relacji, czy chcemy to kontynuować, czy nie, czy ten mężczyzna się zdecyduje na jakiś ruch, na który ty cały czas czekasz. Jedna i jedyna opcja dla Was to po prostu szczera rozmowa.
Mam nadzieję, moi drodzy, że to czytanie z Wami rezonowało. Dajcie koniecznie znać w komentarzu. Pamiętajcie proszę, że jest to czytanie ogólne, także nie musi w stu procentach z Wami rezonować, ale będzie mi bardzo, bardzo miło, jeśli dacie znać w komentarzu. Zachęcam bardzo, bardzo serdecznie do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco. Spokojnego, spokojnego dnia dla Was wszystkich i do usłyszenia już niedługo. Pa, pa!